Wyrabiał pan ten silnik, czy to jest? Nie ma takiej firmy. Nie ma takiej firmy, która by to chciała zrobić.
Nie widziałem czegoś takiego. Ale no widać pojedynczą tam przez skrzydło Związane konstrukcyjnie.
Tak. Wszystko inne.
Teraz to widzę dużo Teraz to widzę.
No a ja. Zrób trzy.
Może sobie
Nie. Albo jedno będzie
I ten tłumik, co ciekawsze, jest sklejony. Jest taki
Ja pamiętam, jak się zaczynał, ja pamiętam.
Cały czas ma
Łukasz, to powinieneś płakać przynajmniej, jakąś dramaturgię tu wprowadzić, a nie tak.
To jest tak.
Będzie nierealistycznie.
Jeszcze przecież ile ma tych kalek ode mnie, co kupił.
Mówię tak,
Modelarnie.
Modelarnie ma 2 lata.
Jak ktoś jak już lata, to potem mówi, że to łatwo, no wiadomo.
Mówię, że jeszcze jak zaczniesz te kaleki ode mnie, te